Chwała tym, co poświęcili swe życie w historii nieuniknionej, w obronie swych rodzin, dobytku i wiary. Ale biada tym, co poświęcili ich życie. Biada projektantom wojen, którzy śmierć niewinnych i rozpacz opuszczonych przeliczają w tych samych kolumnach, co baryłki ropy, sztabki złota i głosy w wyborach. Biada wam, sprzedajni politycy, bo otrzymaliście już swoją nagrodę. A teraz sądzić was będzie zmieszana krew żołnierzy i ich ofiar. I nie łudźcie się, że ta ława przysięgłych będzie dla was miłosierna.
Idzie żołnierz borem, lasem,
Sprzedajni politycy, biada wam, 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 wam.
Suknia na nim nie blakuje, nie blakuje, wiatr dziurami przelatuje, przelatuje.
Projektantom wojen, biada, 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 biada.
Idzie żołnierz borem, lasem, borem, lasem,
Nawet ludzie niewierzący, ale którzy jakkolwiek nie mieszkają pod kamieniem, tylko mają związek jakiś z kulturą, popkulturą itd., itd. Wszyscy w takiej czy innej formie słyszeli o jakichś jeźdźcach apokalipsy.
Jakie mają rozumienie tego, rozmaite te grupy, to my się tym nie będziemy zajmować. Niemniej my wiemy, że istnieją w Biblii rzeczywiście jacyś jeźdźcy apokalipsy. Konkretnie jest ich czterech i opisuje ich szósty rozdział Księgi Objawienia, stąd są to jeźdźcy apokalipsy. Plus przy okazji to, co ci jeźdźcy robią na całej ziemi, wygląda na rzeczywiście apokalipsę. Tak? W takim potocznym rozumieniu, bo Księga Objawienia jest bardzo radosną dla chrześcijan księgą, ale dla świata, który się nie nawraca, jest dosyć straszną i głównymi sprawcami tego strachu są właśnie ci czterej jeźdźcy apokalipsy. Teraz, jak zauważyliście, wakacje na tajemnym planie, cały lipiec to było przypomnienie pewnego rodzaju nauczań w swoistym kontekście starszych nauczań, ale cały cykl nazwaliśmy Wakacje 1939. Nie? Niektórzy rozumieją, że to jest jakiś taki symbol, że będzie jakiś przełom, nadciąga jakaś groza. Inni się pytają, czy mamy jakieś dane, że będzie trzecia wojna światowa, niekoniecznie we wrześniu, ale jakby to wiecie, jest to rzeczą zasadną, żeby o to pytać. Jeszcze inni, jak usłyszeli pewne nauczania moje, zwłaszcza z sezonu 12 Tajemnego Planu, mówią: Fabian, tu wspominałeś o głodzie, tam o jakimś kryzysie finansowym, tam o jakichś wojnach, czy to, co się w kontekście antychrysta, a więc też towarzyszących mu sił, które są opisane jako ci jeźdźcy apokalipsy, tak? To czy w związku z tym ty sugerujesz, że to już się dzieje? Czy ty sugerujesz więc, że nadciągają ci jeźdźcy? Tak. Tak. Jeżeli ja mówię, że jestem przekonany, że w naszym pokoleniu wróci Pan Jezus, to ja nie wiem, czy to się wydarzy za 20 lat, czy za 8. Słyszycie, co mówię? Teraz jeszcze, kiedy ja mówię, że nie wiem, czy za 20 lat Pan Jezus wróci na ziemię, czy za 8, to to jest jedno, a drugie, kiedy On przyjdzie po nas, żeby nas pochwycić. Tak? Interesuje nas tylko to, jak ktoś nie zna nauczania o pochwyceniu, to niech sobie przypomni, bo to był 12 sezon, czy nawet chyba specjalny odcinek 12 sezonu, tak? 13. To niech sobie przypomni, że to co powinno nas interesować, to jest, czy my przez to, jak my żyjemy, czy żyjemy tak, jak należy, abyśmy się załapali na pochwycenie. Ponieważ nasze nauczanie było takie, na Biblii oparte, że nie wszyscy będą pochwyceni, nawet jeżeli są chrześcijanami. Nie? Teraz, więc to jest pytanie, czy my jako chrześcijanie spotkamy się z jeźdźcami apokalipsy. Ale jak się przyjrzymy, co to są za jeźdźcy, to zobaczymy jedną rzecz, że mianowicie nie było pokolenia chrześcijan, którzy by się z nimi nie spotykali. Chodzi tylko o to, że oni się zazwyczaj, wiecie, nie rozpędzali razem, a nawet jak razem, to to były cały czas próby, aż myślę, że druga wojna światowa i te wszystkie rzeczy związane z Hitlerem, Stalinem i tak dalej były próbą generalną. A więc jak teraz wyruszą, to już teraz będą wiedzieli, co robić, bo se poćwiczyli. Tak? Co to są? Zwłaszcza, że zazwyczaj wyjeżdżali w trzech i brakowało im czwartego.
Więc jak ktoś mi powie, że to były rzeczy, które zawsze się działy, nie. Zawsze wyjeżdżało trzech jeźdźców apokalipsy i robili apokalipsę na jakimś terytorium, w jakimś regionie czy na całej ziemi. Kiedy wyjedzie czterech, będzie jasne, że to jest to. To już więcej nie wyjadą, to jest ich ostatni wyjazd, ale jednocześnie najgorszy. I teraz sęk w tym, że w momencie, kiedy oni będą wyjeżdżać, to rozumiecie, mimo że w innej kolejności to jest w Biblii przedstawione, oni de facto przygotują drogę temu najważniejszemu z nich, temu czwartemu, który zazwyczaj z nimi nie wyjeżdżał. Tak? Kto to jest? To już za chwileczkę. Ale chodzi mi o to, że nawet jeżeli ten czwarty się pojawi i świat zobaczy, a to o to chodziło, prawdopodobnie Pan Jezus nas weźmie z tej ziemi. Co nie zmienia faktu, że możemy doświadczyć takiego czy innego wpływu rozpędzających się tych trzech, którzy pomagają temu czwartemu. Ma to sens, co teraz powiedziałem? Zatem, co to są za czterej jeźdźcy? Okay? Powiem to nie w kolejności tekstu biblijnego, tylko tego najważniejszego, tego pierwszego zostawię sobie na koniec. A zatem najpierw, to nie jest pierwszy gość w tekście, ale najpierw to jest 6 rozdział, 4 werset. Wyjeżdża na cały świat koń, w tłumaczeniu UBG zwany koniem rudym, który nie jest nazwany wprost wojną ogólnoświatową albo wzbudzaczem wojen, ale skoro to jest ktoś, kto ma specjalną władzę odebrać całej ziemi pokój, to rozumiecie, jak nie ma pokoju, to jest wojna. Wszelkiego rodzaju konflikty. Jezus mówi, że powstanie naród przeciwko narodowi, królestwo przeciw królestwu, państwo przeciwko państwu. Globalna walka, lokalna walka, wszędzie. Wszyscy przeciwko wszystkimi, wszyscy przeciwko wszystkim. Następnie wyjeżdża koń czarny, który zazwyczaj jest interpretowany jako głód. Tak, głód jest wyrazem tego, co robi ten czarny koń. On trzyma wagę w ręce, to jest niesprawiedliwość i kryzys gospodarczo-finansowy. Okay? To jest niesprawiedliwość, zwłaszcza wyrażona w sposobie rządzenia ludźmi, ale też w systemie gospodarczo-finansowym, pieniężnym całego świata. Potworny kryzys, który zaburzy całą ziemię. I wreszcie, czego wynikiem będzie inflacja, potworna, nie do powstrzymania, o tym mówi 6 werset, drożyzna głównie na jedzenie, w związku z tym konsekwentnie głód. I wreszcie ostatni z tych trzech jeźdźców, którzy zawsze się pojawiali, tylko nigdy tak jak tutaj, koń płowy.
To jest śmierć. Nie wszyscy w wyniku wojny muszą zginąć. I nie wszyscy w wyniku kryzysu finansowego, którego finałem będzie głód, nie wszyscy muszą umrzeć w wyniku głodu. Rozumiecie, o co mi chodzi? To są dwa różne cierpienia, tak? Są dwa różne cierpienia. Cierpienie fizyczne, cierpienie, jeżeli ktoś nie umarł w czasie wojny, to prawdopodobnie będzie mieć kogoś, kto zginął w czasie wojny. A więc cierpienie fizyczne nieśmiertelne, głód, choroby, cierpienie wynikające ze straty kogoś bliskiego i tak dalej, straty dobytku i tak dalej, tak? Ale ostatni, który jedzie razem z nimi, to jest śmierć, więc również masowe zgony, śmierci tragiczne ludzi na całym świecie, jak w 8 wersecie czytamy, czwarta część ludzkości, tak? Jeżeli wtedy będzie 8 miliardów ludzi na ziemi, to masz 2 miliardy ludzi, których śmierć weźmie tak o, w bardzo krótkim czasie, jak? Wyzabijanych w ramach walki, wyzabijanych głodem, wyzabijanych zarazą, przez dzikie zwierzęta ziemi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie? Śmierć ma jeszcze tam swojego towarzysza, czy też towarzyszy, ale w każdym razie tych trzech będzie pomagierami w pojawieniu się czwartego. Ten czwarty tak naprawdę w tym tekście jest przedstawiony jako pierwszy, który przyjeżdża udając, że jest Jezusem, udając, że jest Zbawicielem świata, dlatego przyjeżdża na koniu białym. Udając, że ratuje cały świat. Mieliście wojnę, on powie, ja wprowadzam pokój i będę go pilnować, nawet jakbym miał wam wszystkim powyrywać głowy. Okay? Poczuliście się niebezpiecznie, był głód, nieporządek finansowy i tak dalej. Ja wprowadzam rząd światowy, który wszystkim zapewni bezpieczeństwo. Okay? Boicie się, że poumieracie? Poumierają tylko ci, którzy mnie nie wyznają. To jest antychryst. Okay? Jak on przyjdzie, on powie pokój i bezpieczeństwo i wszyscy, którzy będą mu oddawać cześć, powiedzą pokój i bezpieczeństwo. Więc teraz, kochani, uznaliśmy, że trzeba wyjaśnić, jak już jesteśmy naprawdę świadkami realizacji konkretnych proroctw biblijnych już teraz. Bo niektórzy do mnie pisali wprost, czy dzwonili, Fabian, ale czy ty naprawdę uważasz, że jak Indie powstrzymały eksport pszenicy, a teraz Rosjanie nie eksportują swojego zboża i Ukraina i tak dalej, czy to już może być to? Czy kiedy patrzymy na pewne rzeczy, które dzieją się na świecie, możemy je porównać z tym, co Biblia zapowiadała, kiedy jak będą wyglądać te ostatnie wyjazdy wojny, kryzysu finansowego i śmierci. Ten wyjazd, który poprzedzi przyjście zwycięzcy, któremu będzie dane zwyciężać, który jest myśliwym, który poluje na ludzi, który jest jeźdźcem na białym koniu.
Nie będziemy mówić o antychryście, ponieważ o antychryście mieliśmy całe wystarczające nauczanie również w 12 sezonie Tajemnego Planu. Kto by się chciał o tym dowiedzieć, to będziemy cały czas do tego odwoływać, tak? Ale ostatnie 3 piątki sierpnia. Ostatnie 3 piątki sierpnia poświęcimy tym trzem, bo z antychrystem mamy nadzieję, że się nie spotkamy, tak? Filadelfia ma obietnicę, że będzie zachowana od próby, która przyjdzie na całą ziemię. Jeżeli uda się nam być kościołem filadelfijskim, nie tylko nam tu, tylko wszystkim, to po prostu będziemy zachowani od wielkiego ucisku, więc nawet jak tego białego jeźdźca zobaczymy, to nie będziemy w jego wielkim ucisku, a więc w wykwicie antychrysta. Jasne? Ale tych trzech całkiem możliwe, że doświadczymy prześladowań w wyniku działania tych trzech zwierzchności diabolicznych. Całkiem możliwe, że doświadczymy, bo jak na Słowo Boże poucza, nie da się wejść do Królestwa Niebieskiego, nie doświadczywszy prześladowań. Tak? A zatem poświęcimy 3 piątki dalej w ramach serii Wakacje 1939. Rozumiecie, na ludzi spadła śmierć, spadły choroby, spadła wojna, spadł kryzys finansowy, spadł głód w czasie II wojny światowej. Ale w 1939 roku niektórzy nie chcieli o tym nawet myśleć. Czy to się stanie we wrześniu 2022? Ja nie wiem, ja tylko wiem, że już widzimy pewne znaki, które jeżeli we wrześniu, w październiku, w styczniu 2023 albo w grudniu 2025 ktoś miałby być jeszcze zaskoczony, to zrobimy to jeszcze, żeby nawoływać w Kościele, żeby nie być zaskoczonymi. Ale ostatnia rzecz. Jeżeli myślicie, że będziemy wakacje 39 poświęcać temu, żeby się straszyć, to nie. Ponieważ naszym przekonaniem jest, że gdyby chrześcijanie w 39 roku chodzili w duchu, to Pan by ich przygotował, zresztą niektórych przygotował przed tego rodzaju katastrofami jak II wojna światowa, do tego, jak taką katastrofę przeżyć i jak być błogosławieństwem dla świata i wciąż przynosić Panu kolejnych nawróconych, którzy, kiedy ci jeźdźcy wyjadą, zapytają, czy to jest już wszystko? Czy nie ma żadnej nadziei? My powinniśmy jeszcze, póki będziemy na tej ziemi, powiedzieć, jest nadzieja. Jest szansa. W Chrystusie. Zatem będziemy mówić o tym, jak już widać, jakie spełniające się proroctwa nadciągającego wojny, nadciągającego kryzysu finansowego i nadciągającego śmierci tych jeźdźców. Ale też będziemy mówić, jak każdy z tych jeźdźców nie dotknie nas, jeżeli będziemy pełnić wolę Bożą i będziemy chodzić w duchu. I będziemy mówić nie tylko jak uchronić się przed ich dotknięciem strasznym, ale jak my, jak dla nas może to być okazja, aby nie tylko siebie uratować, nie tylko głosić Ewangelię, ale uratować też wiele innych istnień ludzkich przed tym, jak oni mogą być diabolicznie i demonicznie w ramach tego nadciągającego ucisku dotknięci. Zatem nie będziemy się straszyć, że to jest już, co tu robić, módlmy się o pochwycenie, żeby nas nic nie dotknęło. Nie.
Wiemy, że rzeczy nadchodzą i mamy nadzieję, że nas Pan weźmie, ale też mamy nadzieję, że póki nas nie weźmie, będziemy światłem w tej gęstniejącej ciemności, a światłem nie swoim świecić będziemy, ale Jego światłem, a to jest światłość, która świeci w ciemności i ciemność jej nie może ogarnąć. Jakie zagrożenia nadciągają dla świata, jakie szanse nadciągają dla nas. Trzech jeźdźców apokalipsy przed tym czwartym, najgorszym. Wakacje 39. Trzy ostatnie piątki sierpnia.